Młodzi piłkarze z praktycznie całego regionu zawitali na stadion lekkoatletyczny przy Zespole Szkół numer sześć, by wziąć udział w drugim turnieju piłki nożnej o Puchar Starosty Szczecineckiego. Na murawie pojawili się zarówno chłopcy, jak i dziewczynki.
W dniu dzisiejszym rozgrywamy drugi turniej o Puchar Starosty Szczecineckiego, rocznik dwa tysiące dwunasty i młodsi. Gościmy dziewięć drużyn, w tym drużyny z Koszalina, z Białego Boru, z Bornego Sulinowa, z Grzmiącej, z Jastrowia oraz dwie drużyny Akademii Piłkarskiej w Szczecinku. O godzinie dwunastej rozpoczynamy Powiatowy Dzień Dziecka. Turniej nam się zakończy około godziny trzynastej, także zawodnicy, którzy biorą udział w turnieju, również będą mogli skorzystać z szeregu atrakcji, które zapewniliśmy w dniu dzisiejszym.
Jak przystało na przyjaznych gospodarzy, piłkarze z Nadtrzesiecka okazali się nad wyraz gościnni i zadowolili się najniższym stopniem podium, na którym znalazła się pierwsza drużyna Akademii Piłkarskiej Szczecinek.
Jak padła twoja brameczka?
Moja bramka wpadła tak, że wszystkich okiwałem i strzeliłem.
A chłopakom jak poszło?
No ja dostałem podanie od Stasia i po prostu...
Od
A, od Kacpra. No i po prostu uderzyłem w bramkę i mi wpadło.
Zamykasz oczy przed strzałem, czy zawsze celujesz do końca?
Celuję, celuję.
Okej, kto następny?
No z kolanka, z rożnego.
Okay. A jak ogólnie dzisiaj się gra? Czy ta pogoda właśnie myślisz, że mocno będzie wam przeszkadzała?
Nie, nie. Grałem w gorszych warunkach dużo i się... i nie robiło to znaczenia. Nie, nie, nie ma znaczenia po prostu.
Przyglądaliście się waszym rywalom pewnie. Kto według was będzie dla was najtrudniejszy?
No, to niektórych rywali tak nie znamy, na przykład na, na przykład Czaplinka nie znamy.
Czaplinek.
No. A, a Rozwój Koszalin i Biały Bór są z naszej ligi.
Ja myślę, że rozwój, bo rozwój, z rozwojem gramy na lidze, wiemy jak oni grają. No, no, mają jakieś umiejętności, ale tak to my z nimi wygrywamy, raz przegrywamy albo remisujemy, ale w większości to z nimi raczej powinniśmy wygrać.
Czy macie na dzisiejszy turniej jakąś taktykę, taką, którą wam nakreślił trener, czy po prostu macie wyjść i cieszyć się grą?
Po prostu mamy wyjść i cieszyć się grą. Zazwyczaj nie mamy żadnej taktyki, tylko dostajemy pozycję i gramy swoje, to co ćwiczymy na treningach.
W turnieju zwyciężyli chłopcy z Rozwoju Koszalin, drugie miejsce zaś przypadło trampkarzom Unii Białogard. Zarówno młodzi sportowcy, jak i ich trenerzy zgodnie chwalili organizatorów za przygotowanie imprezy oraz świetne warunki do gry. A w przyszłym roku może być tylko lepiej, gdyż impreza prawdopodobnie przeniesie się w zupełnie nowe miejsce, choć tuż obok.
Jako powiat szczecinecki złożyliśmy wniosek do programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Chcemy wybudować boisko piłkarskie pełnowymiarowe, ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem, z zapleczem socjalnym oraz przystosować budynek po byłym internacie Zespołu Szkół numer sześć na potrzeby hotelowe. sześćdziesiąt miejsc, pełna infrastruktura, świetlice, stołówki, e, sale wypoczynkowe oraz budynek będzie, chcemy, aby był przystosowany dla potrzeb osób niepełnosprawnych.
Każdy z zawodników z turnieju wrócił z medalem, a najlepsi mogli również liczyć na nagrody drużynowe, jak i indywidualne. Poza wybraniem najlepszego zawodnika w każdej z ekip, wyróżnienia powędrowały między innymi do najlepszego strzelca i bramkarza, a także do najmłodszego uczestnika turnieju, którym okazał się siedmiolatek z Bornego Sulinowa.